Prawda? To już nie wiadomo. Dlaczego miałoby się cokolwiek wnioskować z prawdopodobieństwa na temat tego, co domaga się jakiego wyjaśnienia przez odwołanie się do jakichś ukrytych przyczyn, a co już się nie domaga takiego wyjaśnienia z powodu jakichś ukrytych przyczyn. Jeśli ktoś wygra w totolotka, to raczej mówi, że miał szczęście, prawda, a nie to, że jakieś ukryte przyczyny zadziałały, że to właśnie on wygrał w totolotka. Prawda? Bo prawdopodobieństwo, jeżeli prawdopodobieństwo wygrania w totolotka jest 1 na 13 milionów, to wśród 13 milionów różnych losów każdy ma jednakową szansę. I to, że akurat ten padł, a nie inny, nie jest, to, że akurat, że jakiś wynik padł, nie jest ani trochę bardziej dziwne, czy bardziej wymagające wyjaśnienia od tego, że padł jakiś inny wynik. Także taką naukę można wyciągnąć z tego, co Lem pisał o prawdopodobieństwie. Także prawdopodobieństwo nie jest pojęciem tak wyjaśniającym, jak mogłoby się wydawać. I teraz, skoro Lem tyle pisze o tym, że różne zdarzenia są mało prawdopodobne, że mogło się zdarzyć to lub mogło się zdarzyć tamto, to można by odnieść takie wrażenie, że właściwie wszystko jest przypadkowe. A okazuje się, że nie. Że z tych prawdopodobieństw może się układać coś, co jakiś ogólny wzorzec, który już przypadkowy nie jest. Generalnie rzecz biorąc, myślenie Lema układa się trochę na wzór ewolucjonistyczny. To znaczy Lem był bardzo zafascynowany teorią ewolucji i dlatego pisał z jednej strony dużo o prawdopodobieństwie i przypadku, bo standardowy model ewolucji biologicznej głosi, że ewolucja postępuje w wyniku przypadkowych mutacji, a następnie selekcji ze strony środowiska. I Przy czym trzeba powiedzieć, dodać tutaj jeszcze jedno, że Lem tutaj, myślenie Lema tutaj, takie ewolucjonistyczne myślenie Lema nie jest takim czysto odtwórczym, bo według moich znajomych profesorów biologów Lem dużo głębiej rozumiał teorię ewolucji, powiedzmy w latach 60. czy 70. niż biologowie. To my dzisiaj rozumiemy z teorii ewolucji mniej więcej tyle, ile Lem rozumiał tam wiele lat wcześniej. Tak? <clears throat> Także właściwie można powiedzieć, że Lem wpłynął jakoś na pojmowanie teorii ewolucji. I teraz właśnie z jednej strony w ewolucji mamy ten czynnik przypadkowych mutacji, ale z drugiej strony czynnik selekcji. Ten czynnik selekcji wprowadza pewien ład i pewną prawidłowość. I te prawidłowości były takim drugim ważnym zainteresowaniem ze strony Lema. Objawia się to u Lema, w każdym razie ja się dopatruję tego u Lema głównie w jego rozważaniach dotyczących rozwoju kultury. Otóż ewolucjonizm Lema przejawia się między innymi w tym, że on te schematy teorii ewolucji stosuje w bardzo różnych kontekstach, zresztą bardzo wielu zagadnień i w szczególności jego pasjonowało bardzo zjawisko kultury. Pewnie dlatego, że sam był twórcą kultury, a był też twórcą kultury nietypowym, dlatego, że był twórcą kultury, który posiadał ogromną samowiedzę. To znaczy on był świadomym twórcą kultury. Twórcą kultury, który rozumiał swoją misję kulturotwórczą i świadomie starał się ją spełniać. Tak? To znaczy był pisarzem takim autorefleksyjnym. Nie tylko tworzył, ale też rozmyślał o swoim tworzeniu i stawiał sobie pewne cele i miał pewną teorię normatywną literatury. To jest osobny temat, ogromny, bardzo, bardzo wielki. No i właśnie między innymi rozmyślał o kulturze i jedną z jego takich bardzo wnikliwych myśli na temat kultury, też myślę, że bardzo pouczających, jest, że kultury nie da się kształtować zupełnie dowolnie, że kultura stanowi pewien system i każda interwencja w kulturę, czy jakaś każda zmiana Powoduje uruchamia jakiś proces w kierunku rekompensaty tego, do czego utraty ta zmiana doprowadziła. Czasem rekompensaty, a czasem czegoś innego, czasem utraty pod jakimś innym względem. Oj, przepraszam, nie wyłączyłem kamery. Przepraszam bardzo. Mianowicie jeden z takich bardzo pouczających opowiadań Lema, to nie pamiętam, czy to było w Róży Doskonałej, czy Wielkości Urojonej. Było takie opowiadanie o grupie zbrodniarzy hitlerowskich, którzy znaleźli sobie azyl gdzieś w puszczy Amazonii i tam sobie stworzyli swoje mini państwo, kompletnie izolowane od reszty świata, unikając w ten sposób procesu norymberskiego, no i jakichś tam niemiłych konsekwencji. I tam w izolacji od całej reszty świata prowadzą sobie życie dosyć beztroskie, bo w tej puszczy znajdują wszystkie środki, które im są potrzebne do utrzymania. Tak? Czyli nie mają żadnych trosk bytowych. I teraz okazuje się, że właśnie w tym opowiadaniu Lema jest mowa o tym, że skoro nie ma trosk bytowych i ludzie nie mają o co walczyć, to sobie wymyślają, o co walczyć. To ludziom jest potrzebna, jest niezbędna konkurencja. I w tym państwie takim ludzie zaczynają walczyć o symboliczne gesty, o przysłowiowy uścisk dłoni prezesa. I prowadzą między sobą rozmaite gry i intrygi zmierzające do tego, żeby ktoś do kogoś się uśmiechnął albo nie uśmiechnął. I jest to przedmiotem wielkich emocji i źródłem uniesień i tragedii. Prawda? Zmarszczenie brwi, prawda, czyjeś może być powodem do samobójstwa. Także, czy może nie do samobójstwa, w każdym razie jest wielką tragedią.
W innym opowiadaniu występuje taki motyw, że z powodu jakiejś katastrofy ekologicznej została w atmosferze rozpylona jakaś substancja, która odbiera ludziom popęd seksualny. I okazuje się, że to jest katastrofa dla kultury. Bo, proszę Państwa, cała literatura jest o seksie. Tak? Nie wiem, czy kiedyś Państwo żeście się nad tym zastanawiali. Bo ja się nad tym zastanawiałem. Znaczy ja to zauważyłem jako szesnastolatek. Mianowicie, jako szesnastolatek miałem taki pomysł kiedyś, żeby sobie przeczytać po raz drugi wszystkie swoje ulubione książki dzieciństwa. Znaczy te wszystkie baśnie, tam Kubusie Puchatki, ten, ale nie tylko Kubusie Puchatki, no wszystko tam jak leci. Piotruś Pan, tam, no to wszystko. I bardzo mnie to zdziwiło, że z tej całej literatury, którą kiedyś bardzo lubiłem jako dziecko, najbardziej mi się podoba, jako szesnastolatkowi podobały mi się baśnie Andersena. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego. Dlaczego baśnie Andersena mi się podobają bardziej niż Piotruś Pan, czy tam jakieś inne rzeczy, za którymi kiedyś przepadałem. I właśnie doszedłem do wniosku, że dlatego, że